To jest film podziękowanie dla Was. I dziękuję Wam za to, że jesteście i że mam jakieś fanki. I albo mogę mieć hejterów, ale no dziękuję Wam bardzo. No, 2 dni już mam fanów, fanki. To jest wow. Chyba że mam jakichś też hejterów, jak mówię. Tylko że no, nawet Kapibara Wam dziękuję i no, nie mam słów. Dziękuję Wam. Bardzo. Dla Was to jest tylko jedno kliknięcie. A dla mnie to jest bardzo dużo szczęścia. Nie dlatego, że ja chcę coś. Nie. Po prostu się cieszę za to, że oglądacie mnie. I że na przykład ktoś napisze 9 lat i Hania. No, tyle takie komentarze dla mnie znaczą, ile dla Was jakaś rzecz. Więc dla Was teraz po prostu nagram jakiegoś filma pod jakimś tym i no po prostu napiszcie, co będę mogła zrobić dla Was. I najbardziej lajkowany komentarz wybiorę i zrobię to. Tylko proszę, nie jakieś fajne, nie jakieś takie szalone rzeczy. No i bardzo Wam dziękuję za to. Pa. Bardzo. Pamiętajcie.